Siemanko widzowie, to ja Miss Ania widzowie, co będziemy dzisiaj robić, już ci mówię. Dzisiaj widzowie zrecenzujemy zestawik, widzowie, z mojej oczywiście kolekcji widzowie, już wiecie, złożone, wszystko wiecie, już dawno temu, wiecie o co chodzi. I zrecenzujemy z mojej kolekcji, a zestawem, który sobie dzisiaj zrecenzujemy, jest nim widzowie, tadam, to jest widzowie ten zestawik. To jest widzowie zestaw z Lego, te Lego Movie 2. To nie jest widzowie z Ninjago, tylko z Lego Movie. I to jest widzowie zestaw o numerze 70830, ale normalnie to 70830. I to jest widzowie, nazywa się to Gwiezdny Statek Słodkiej Zadymy. Tak, on się tak nazywa. Ja jak chyba, tak nie pamiętam, jak nie tak chyba nie zbierałam chyba zbytnio Ninjago, już nie pamiętam, to jeszcze widzowie nie tylko mam widzowie zestawy z Lego Ninjago, ale mam jeszcze widzowie w mojej kolekcji też z Lego Movie na przykład dwa też jakieś kilka zestawików. No i mam w mojej kolekcji ten, jak widzicie, z Gwiezdny Statek Słodkiej Zadymy z Movie 2. No oczywiście z filmu, no z Lego Movie 2, no powiedzmy. Zaraz go pokażę Wam, bo na razie wiecie, pokażę Wam pudełko, a później instrukcję, ile elementów tam zostało dodatkowych i dopiero przejdziemy do tego statku. Minifigurki, które dostajemy, jest widzowie Emmet, znamy Emmeta, Lucy, serduszko, gwiazdka, no i naszą zadymę oczywiście, Sweet Mehen, słodką naszą zadymę dostajemy. No i tutaj się prezentuje jej ten statek, ładnie się wygląda. I poproszę widzowie, <laughs> wzięłam, pamiętam ten zestaw z tego względu, że mi sobie podobała mi się zadyma po prostu w tym ten. Ale Emmet i Lucy też są super bohaterami. No i w tym jest jakby pokazane naklejki jakby co. No i oczywiście pokażę Wam z drugiej strony, jak to wygląda. Tak się prezentuje. Tu pokazany jest ten statek tej naszej zadymy. Tu jakieś więzienie, że on sobie tutaj może sobie zadyma sobie siedzieć. Tutaj mamy, że szczela sobie. Tu są schowane naklejki. I na przykład tu można, jak widzicie, Lucy jest zaatakowana przez naklejki i jest pokazane, że można zdjąć naszej zadymie hełm i się pod nim coś kryje. To oczywiście zaraz Wam pokażę. Oczywiście nie jak zwykle zawsze będę wyciągała z saszetki. To na razie już wiecie, pudełko sobie odłożymy. A teraz przejdziemy, moi kochani, do zestawiku. Najpierw Wam pokażę w sumie instrukcję, tylko poczekajcie, podniosę, bo wzięłam sobie, naszykowałam już. Nawet trochę widzicie już ten statek, bo sobie wiecie, wszystko musiałam naszykować przed nagraniem.
To tak, najpierw pokażę Wam instrukcję, elementy i od razu może... No od razu też wziąłem figurki. Oczywiście zapalę troszeczkę światło, żeby było bardziej widać wszystko. To najpierw Wam pokażę, ile zostało elementów dodatkowych do tego zestawiku. Zostało ich tyle. Oczywiście dostałam do tego separator, oczywiście do klocków, jak widzicie, pomarańczowy. No i trochę tych elementów do tego statku troszeczkę tu zostało. Jakieś, wiecie, różne części, jakieś takie małe, wiecie, drobinki po prostu, najmniejsze elementy zostały, bo zawsze jakieś zostają. Sobie, wiecie, później tam schowam gdzieś, wiecie. No i tu są figurki, ale zanim do nich przejdziemy oczywiście, to pokażę Wam oczywiście instrukcję. Ona się... Czekajcie, to była... A, bo coś tu pisze. A no nie, przepraszam, bo myślałam, że trzy instrukcje, a tu mam jedną, ale nie, tutaj są o chyba trzech saszetkach napisanych, no bo są, wiecie, klocki. Tu się obawiałam oczywiście, że coś jest nie tak. No ale to wiecie, no, że to wiecie, sobie spokojnie, spokojnie sobie składałam. Były tylko tutaj, jak widzicie, trzy saszetki klocków. Trochę malutko jak na ten zestawik, ale no to był... No ale wiecie, ten statek, bym powiedział, nie jest aż taki duży, ale powiem wam, że się trochę dziwię, że jak na takie duże pudełko w sumie i taki malutki i trzy saszetki. No bo tak, na początku no tak, się składa z trzech etapów i na końcu już ten statek już jest w sumie gotowy. Ale dobra, tutaj to nas, wiecie, po kolei sobie tak układałam, bo jeszcze nie wiedziałam, że istnieje ta aplikacja Lego. Tutaj jest jakaś reklama? Nie, tutaj na szczęście reklamy nie było, bo teraz czasem są reklamy. To po prostu był spis oczywiście elementów, jakie w tym zestawie się mieszczą, no to już jakby wszystko na tej instrukcji. No to ją odłożę, żeby nam nie przeszkadzała. No i te elementy dodatkowe też mogę sobie tu położyć. I może od razu tutaj, wiecie, wezmę figureczki, no i postawię od razu nasz statek tej naszej słodkiej zadymy. No i zobaczcie, tak się on się naprawdę mieści w ogóle w dwóch dłoniach, bo on nie jest duży, ale no jest spoko. No dobra, pokażę Wam najpierw figurki, które no tu nie są wszystkie pokazane, bo na pudełku są jeszcze dwa. Ale poczekajcie, już tu sobie naszykujemy.
Tu weźmiemy Zadymę, Emeta. Tutaj to jest wszystko do naszej Zadymy, te wszystkie elementy, to już wszystko. Oj, sorry. <laughs> Tylko to nie są co jest, widzowie, od ten, bo ja mam dwie Zadymy i nie są co wzięłam od drugiej Zadymy. To poczekajcie, idę to odłożyć, bo to nie jest od niej, bo przecież ona tu ma hełm. Ma już na sobie, a ten jest po prostu od tego, to poczekajcie, idę to tylko zanieść. Dobra, jestem z powrotem, bo mam dwie takie zadymy, mam dwie takie i po prostu nie są co wzięłam od drugiej hełm, no ale to jest już do niej wszystko. Emeta i Lucy tu mamy. Oj, no i tutaj niby wiecie, do opakowania brakuje serduszka i tego, ale one są, widzowie, statku. Już je gdzie poszukam od razu, bo je tutaj schowałam, bo one są ukryte, tylko już zapomniałam, gdzie je schowałam. A, okej, już są. To jak wiecie, to są jakby, wiecie, jako też figurki, to też trzeba je wyjąć. Zaraz wszystko pokażę, co się kryje w tym statku. No ale przejdziemy do naszej figury. Najpierw może zajmiemy się Emmetem i Lucy. Pierwszym jest, widzowie, nasza Lucy w takim stroju. No, kto nie pamięta, widzowie, tych filmów, tych pierwszych filmów Lego Movie, tego pierwszego filmu, a później, widzowie, drugiego. I powiem, ja jak pierwszy raz oglądałam, bo nie tylko, widzowie, ja zbierałam, jak zaczęłam, wiecie, przed tym Lego Ninjago, wszystko to, wiecie, tylko inne te serie zbierałam. Na początku, wiecie, serię Friends, a później, widzowie, no w sumie moim pierwszym takim zestawem Lego, pamiętam, nie chcę wam nic mówić, to było, widzowie, z pierwszego filmu Lego Movie. Tak, widzowie, to był z pierwszego, widzowie. No nie mam do niego chyba pudełka, ale to był taki skici rożek, pamiętam. No to było, widzowie, dobre czasy i chyba pamiętam, że to był mój pierwszy zestaw Lego, który mama w szpitalu w ogóle mi podarowała. Taka historyjka. No i później, mówię, zaczęłam, mówię, inne zestawy, a dopiero po jakimś czasie dopiero, wiecie, zakochałam się, wiecie, w serii Ninjago. No, oba słowa oczywiście Ninja. No ale mam inne zestawy serii. No ale dobra, <laughs> skupmy się teraz oczywiście na tym zestawiku. No pierwszą figurką, którą tu w tym zestawie dostajemy, oczywiście tu jest nasza Lucy w takim pięknym stroju, trochę odnowiona.
Bo w pierwszej części to ona miała taki, wiecie, kaptur fajny, a tu ma takie gogle i oczywiście no, widać, jest wesoła. Ma tą świetną bluzę, która mi się podobała. Tu ma jakieś łuki. No i zobaczmy, czy ona ma twarz. Tak, ma tutaj, jak widzicie, taką uśmiechniętą, wesolutką. A z drugiej ma, no oczywiście ona to taka wojowniczka była, no to jak widzicie, troszeczkę jak trochę Nia, taka wojowniczka. No to tutaj jest taka groźna, że gotowa, wiecie, do ataku. No to super. Też fajna twarz. No to zwrócimy ci Lucy włosy i powiem wam, figurka bardzo fajna, bo 10 na 10. Naprawdę jest fajna to naprawdę. W sumie z moich takich, wiecie, ulubionych postaci z movie to była właśnie ta Lucy, ale Emmet też jest moim też w sumie z filmu movie też fajnym. No i mamy tu naszego Emmeta, oczywiście ten jego znany strój, oczywiście robotnika. Ma tu swoją taką <laughs> fajną twarz. I pod tymi jego fajnymi włosami jest taka, jak widzicie, przerażona, że jakby ucieka przed czym. Ale tu mamy, jak widzicie, no takiego wesołego. Bardzo, wiecie, bardzo fajna też figurka 10 na 10, bo naprawdę. No i oczywiście, no pasy Lucy, jak wiecie, no są fajną parą. Bo w pierwszej części to Lucy, jak ktoś pamięta, była z Batmanem, a później tam się zakochała w naszym Emmecie. I powiem wam, że Emmet i Lucy bardzo fajnie wyglądają. No dobra, w sumie zaraz przejdziemy do naszej tutaj, bo ona najwięcej, ona jak widzicie, ona ma najwięcej akcesorii i tych. No ale dobra. Mamy tutaj, widzowie, jeszcze takie fajne, oczywiście te. Mamy tutaj tak. Mamy tu serduszko, które w filmie wybuchało, jak pamiętam. Jest bardzo urocze, naprawdę podoba mi się to serduszko, naprawdę jest takie naprawdę słodziutkie, nie powiem. Też oceniam bardzo dobrze. I dostajemy jeszcze taką słodką też, widzowie, taką gwiazdkę. I naprawdę jest bardzo fajna ta gwiazdka, bardzo mi się też podoba, 10 na 10, bo jest słodziutka. No i skupiamy się oczywiście tutaj do naszej generał Zadyma ona ma. No i tak, tutaj jest oczywiście, to jest, kochani, do jej statku, bo tutaj, wiecie, tu się wyszczeluje, ale ja po prostu sobie wyjęłam, bo mówię, a niech sobie leżą. I tu macie, są wdrukowane te gwiazdki, jak ta duża gwiazdka. No i tak, tu mamy tak, do niej mamy te piękne włosy. Nie wiem, czy tu widać, ale one są przepiękne, powiem. Te włosy są takie, nie wiem, czy z piękniejszych włosów z Lego, ale no, mówię, mi się te włosy tak podobają jej, bo one, nie wiem, czy widzicie, A jak może widzicie, no to one są, widzowie, takie błyszczące, jakbyście, nie wiem, wzięli perłowym lakierem, po prostu do paznokci to pomalowali, bo wyglądają bardzo pięknie. No nie powiem, wiecie, że no tego tutaj na kamerze tak nie widzicie, ale no w realistyczności to jest takim lakierem po prostu takim, nie wiem, perłowym czy coś takiego, wiecie, to pomalowane i to jest naprawdę bardzo mi się podoba. Oczywiście ma tu, widzowie, jak widzicie, ten stojak, taki groszek po prostu, żeby te włosy wystały. Zaraz oczywiście te włosy piękne jej założymy. Dostajemy jeszcze takie płomienie. Dostajemy jeszcze takie płomienie, żeby Zadyma sobie latała na nich. No i jeszcze, <laughs> żebym nie pomyliła, mam dwie zadymy. No to nie wiem, czy tu jest schowany jej ten pistolet, po prostu jak nie, no to to jest pistolet oczywiście, tej broń oczywiście zadymy jak coś. No i żona wtedy w filmie tym pistoletem, tymi naklejkami strzelała. No i to są jakby ten, no i główną oczywiście postać. No i jakby chciałam powiedzieć akcesoria jej. No i to jest nasza główna oczywiście, to ta, co ma ten zarąbisty statek. No bardzo przepiękny statek, bym powiedziała. I wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ma tu, jak widzicie, takie skrzydełka. No i pod tą hełmem się kryje oczywiście, zaraz pokażę. Ale muszę to użyć dwie dłoni. To <laughs> mogę Was przeprosić. No i od razu może jak tak stoicie, no to pokażę Wam taką funkcję tego, bo ona może tutaj, te skrzydła się poruszają. Od razu pokażę jej funkcję. Że ona może, jak widzicie, poruszać tymi skrzydłami i możemy je składać, tylko jak ktoś ma, widzowie, ten zestaw, to naprawdę delikatnie z tymi skrzydłami, bo ja mam dwie zadymy i jedną zadymę niechcąco jej takie skrzydełko, widzowie, niechcąco, tak się bawiłam niechcąco, że jej tutaj uszkodziłam, bo jak wsadzicie, no to delikatnie z tymi skrzydełkami, bo później jest kłopot. Po prostu i kiedyś przykleiłam po pierwsze stare skrzydełka po prostu na klej kropelce, no i po prostu już tak zostało, że te skrzydełka takiej tej drugiej zadymy są po prostu na dół, a ta jeszcze, wiecie, ma takie, wiecie, do góry.
Dlatego jak coś, no to jak ktoś ma ten zestaw, to jak ktoś nie <laughs> zepsuł tych skrzydełek, to tak bardzo delikatnie z nimi. Weźmiemy jej na dół, bo mam zawsze na dół tej jej skrzydełka. No i dobra, pokażę Wam teraz to jej twarz. No i zobaczcie, mamy jej twarz, nie ma drugiej twarzy. No i to przypomina, widzowie, jak wiecie, Lego Friends i te inne. Ale naprawdę jako postać jest fajna i ten hełm jest fajny. Od razu też jej założę tą, od razu jej pokażę Wam w tych włosach, jak ona wygląda, żeby nie była, później zwrócimy jej ten hełm. No i tak wygląda pięknie, z takimi pięknymi włosami. Powiem, że bardziej jej takie, wiecie, groźniej wygląda w tym hełmie niż w tym, wiecie, w tej fryzurce tak słodko niewinna, wiecie, dziewczyna jakaś. Ale wygląda naprawdę fajnie. I te włosy robią naprawdę robotę. Jak ktoś ma tą i ma te włosy piękne, no to dajcie łapkę w górę. Dobra, zwrócimy Ci, moja droga, ten hełm, bo w hełmie to wyglądasz chyba <laughs> bardziej fajniej. Ale w włosach też spoko wyglądasz. To też figurka 10 na 10. No i mamy teraz, pokażę Wam ten główny statek naszej tej zadymy, który no jest <laughs> głównym, wiecie, w tym zestawie. Od razu może tak pokażę, bo będzie trochę będzie łatwiej, bo mam dwie ręce przynajmniej i wiecie, o co chodzi. No dobra. Tak. Pierwsze mamy tą tu kapsułę. Możemy tu sobie, jak widzicie, otworzyć i w środku możemy posadzić naszą drogą zadymę. Ona powinna mieć, wiecie, do góry. No ale wiecie, o co chodzi. Po prostu ona sobie tam siada i po prostu tym statkiem sobie, wiecie, steruje. Ale po prostu nie będę ją wkładała, niech sobie, wiecie, tu sobie siedzi spokojnie. Oj, tutaj się jakiś kurz trochę nabrał, ale przejmujcie się tym. No i sobie, wiecie. A nie, dało się ją wsadzić, poczekajcie. Wsadzę ją, pokażę wam. O. Tak się ją wsadza. Po prostu trzeba było tej kontrolerki do kierowania statku ten. I ona może sobie, jak widzicie, usiąść. To jest miejsce dla niej. W filmie, pamiętacie, było, jak ktoś pamięta ten film, no to z tyłu tam sobie była ta Lucy i inni, a tutaj jest po prostu, że ona może sobie, wiecie, tylko sama siedzieć. Ale wygląda fajnie i naprawdę ten element jest bardzo fajny. No i możemy ją tu zamknąć jakby co i ona sobie siedzi, ale ja ją wyjęłam, żeby nie, jakby co. I tak, oczywiście ruchome jest, są tej po prostu to jest ruchome, możemy sobie tak wziąć. No i jakby sobie latał ten statek kosmiczny, bym powiedziała.
No i tak, oczywiście to się nie rusza, ale jako budowa, no to jest bardzo fajna, bardzo mi się, wiecie, podoba ta budowla. No i co tu jeszcze pokazać? No tak, tu mamy oczywiście do strzelania tych krążków, no ale wiadomo, już wytłumaczę, o co chodzi. Wkładacie te, o, to wkładacie tutaj. Czekajcie, mi się uda. Wkładacie tutaj. Dawno tego nie wkładałam, bo to wiecie, wyjęłam specjalnie. O, wkładacie tak. No i po prostu ciągniecie za to i strzelacie. Mogę jakoś wam zaprezentować. Czekajcie. Już dawno tego... No tak, musicie... O. Tu i tak po prostu i wylatuje. No źle wam trochę pokazałam, no ale wiecie, o co chodzi. Po prostu bierzecie krążek, wkładacie o tą dziureczkę tu specjalnie, naciskacie o w tą stronę i to po prostu strzela. Możemy jeszcze raz spróbować, może mi się bardziej tu uda, a jak nie, no to mówi się trudno. Bo wiecie, strzelę, no to przypuszczam na 100% gdzieś to poleci i będę musiała po całym pokoju szukać. A byśmy trochę, nie chciałabym tego zgubić, bo to już trochę... No chyba widzieliście, jak to działa. Aż mi odstrzeliło na podłogę, no ale na szczęście już mam. No dobra. No to jakby to jest taka jakby kolejna funkcja tego pięknego statku. No i kolejna, tu mamy taką skrytkę, bym powiedziała. I tu mamy taką skrytkę. I ta skrytka od... Bierzemy oczywiście, bierzemy ten silniczek, a w środku tutaj mamy tu naklejki. Oczywiście, widzowie, ja te naklejki w ogóle, bym powiedziała, nie używałam, bo było mi, powiedz, troszeczkę, bym powiedziała, szkoda tych naklejek, mówię, do używania na tych, no wiecie, na tych, na Lucy na przykład Emeta było mi szkoda na przykład używać tych naklejek, a tak byłoby też marnowanie naklejek, a tu mamy całą taką rolkę tych naklejek i mówię, one są jeszcze w ogóle nieużyte. I mamy tu różne, mamy tu wąsa, mamy tu arbuza, mamy ananasa, tęczę tam. Różne naklejki mamy, ale widzowie, ja tego w ogóle nie wyciągałam, w ogóle tego nawet nie naklejałam.
Nawet nie odklejałam tych naklejek, naprawdę. One są nierozpakowane w ogóle. I sobie po prostu one tu sobie leżą. No i wiecie, możecie sobie wyjąć i po prostu sobie, jak wiecie, się bawicie, no to możecie ten. Ale ja po prostu tego nie dotykałam. Oczywiście nawet nie wiem, czy kleją w ogóle. Czekajcie, nawet zobaczę z ciekawości. Jedno tak historycznie. Jeszcze kleją. Jeszcze widzowie kleją. Bo przyklejam sobie o, do paznokcia i działają. No to wiecie, możecie sobie dekorować, no albo się bawić jak w filmie. Nawet pokazują tu na pudełku, że nawet Lucy możemy po prostu, wiecie, przykleić. I tu jeszcze są naklejki, jak widzicie, słoneczka jakby co, ślimaka i tego hot doga. I jakiegoś tam cukiereczka jeszcze. No wszystkie tutaj, wiecie, nie pokażę wam na tym, bo to jest zwinięte, a wiecie, nie chcę tego ruszać, bo tak bym musiała kombinować, a nie chcę po prostu, wiecie o co chodzi, tego psuć. I jeszcze mam takie wąsy. Rozumiecie, o co chodzi. No i tu mamy taką całą rolkę, mamy tu tęczę, arbuz, ślimaka tam, hot doga i takie tam naklejki. Dobra, schowam to z powrotem oczywiście. Niech to sobie tam ten. Oczywiście tu sobie zamykamy. No i jakby skrytka ten. No i jeszcze nie tylko. Ma jeszcze ten statek dwie skrytki po tych dwóch bokach. Pierwszy bok sobie otworzymy ten. A w środku tego jest takie więzienie. No i tutaj w tym więzieniu możemy, no tak jak na obrazku było, że możemy tutaj wpakować naszą oczywiście Lucy. Na przykład, że no na przykład ona jest takim więźniem, że Zadyma nasza porwała, tutaj na przykład zamyka ją, zamyka statek i leci na przykład. To jest takie niby więzienie, niby taka cela, bym powiedziała, w tym statku, ale na przykład można udawać na przykład jak są dobrze, wiecie, film, wiecie, jest wszystko dobrze, że Lucy i Zadyma są przyjaciółkami, no to na przykład może ją podwozić. Tu jest takie po prostu to, że można tutaj jakiegoś złego, tak jak było na obrazku, że o, na przykład, no nie wiem, czy widać, o, że tutaj Lucy była, jak widzicie, zamknięta i tu wściekła jest, a Element chciał ją uratować. No to jest pierwsza funkcja, a druga funkcja, no to jest tutaj z drugiej strony i tu mamy coś takiego.
Oj. No i tutaj były to serce i gwiazdka. I nawet wiecie co sobie tą gwiazdkę i serce... Oj. Tu było serce. No i można... I tu w sumie jest taki magazynek, widzowie, na to serduszko, które dostajemy, wiecie, oj, w tym zestawie. No i tą gwiazdkę możemy schować, dlatego wiecie co, od razu je... Tylko przypomnę sobie, jak w ogóle one były. Dobra, to była gwiazdka, a tak było... O, serce. I mamy tu schowane, możemy je przechowywać, ale tu też jeszcze coś się powiedziała, też chowa. Chowa się takie coś, że mamy tak, mamy taką planszę, tutaj mamy o kosmosie, tam gdzie lecą. No i tu macie schowane, że tutaj są tej bronie schowane. No i ona może sobie tu, wiecie, chować. I za tym oczywiście to się zamyka, no i ona może sobie tutaj taką skrytkę na te swoje pistolety ten. I to jest jakby, wiecie, cała funkcja w tym zestawie, bo tutaj po prostu macie takie skrytki, no i po prostu najważniejsza zabawa, że no macie się świetnie bawić tym zestawem. I ten. Jeszcze coś sobie zerknę. Co tu? Coś chciałam jeszcze, wiecie, zerknąć na wszelki. Tak zerknąć chciałam coś. Instrukcja, ale już zaraz widzę, wracam do Was. Chciałam coś tu zobaczyć w instrukcji. Ale bym chciała jakby co, no to jak tu patrzę, wiecie, w tamten, to chciałam wam powiedzieć, że oceniam ten zestaw bardzo dobrze. Bo jest bardzo naprawdę, bym powiedziała, bardzo fajny i no, co tu jeszcze dalej mówić? To chcę zobaczyć, bo żeby nie było, że ja ukradłam sobie tą, wiecie, tą broń tej zadymie, tamtej zadymie, którą jest, no co jej hełm wzięłam. I nie chcę...
No ta. Ona w zestawie ma tylko dwie te bronie, które wam właśnie pokazałam, wiecie, w tym schowku. W tym schowku, no to ta broń jakby do niej nie należy, tylko do tej drugiej zadymy. Ale nic nie szkodzi po prostu. Jak coś, to widzowie, tu nie ma trzech takich tych pistolecików. Tylko jakby co, żebyście, wiecie, nie pomylili się. To jej bronie to są te dwa... A, aż mi gwiazdka spadła za ją prawie. Tylko po prostu te dwa, które tu są schowane za tą skrytką, to są jej po prostu. Bo tutaj możecie sobie, wiecie, schować te bronie i po prostu, no to jakby ta nie liczy się w zestawie jakby co. To nie mylcie się, tylko tamte się liczą, a ten po prostu przypadkiem, no ale szybciej było, to wam pokazałam. Wiecie, pokazałam szybciej po prostu, bo tak musiałabym wyjąć, no ale wiecie, o co chodzi. Po prostu tamte dwa to są jej do tego setu, a ten po prostu jest nie do tego zestawu, ale pokazałam w rączkę, że taki pistolecik ona posiada w tym zestawie. No ale ma tylko dwa, jakby co. No dobra, ja się z wami żegnam, bo to widzowie koniec oczywiście, bo wam pokazałam wszystkie funkcje, bo nie ma ten statek za wiele tych funkcji, ale no jakiś ma. No dobra, ja się z wami żegnam, sądzę, że wam się odcinek podobał, do zobaczenia w kolejnym odcinku, dajcie łapkę w górę, subskrypcję za dobre chęci, a ja z wami się oczywiście żegnam. No to na razie.